W przestronnej sypialni zapanowała cisza. Ale nie na długo. Lampy nagle zamigotały i przygasły. Okno zapiszczało i uchyliło się, a do pokoju wpadła iskrząca się na wszystkie strony kula ognia. Potoczyła się to tu, to tam, wykonała kilka świetlnych tras nad łóżeczkami dzieci, aż wreszcie spłynęła do stojącego na półce dzbanka. Niemal równocześnie w oknie pojawiła się ta sama wysmukła i gibka postać, której widok wcześniej wystraszył panią Darling i mnie. Chłopiec zajrzał do sypialni, popatrzył w prawo, popatrzył w lewo, wreszcie wtargnął do wnętrza. Rozglądał się po pokoju ciekawie i niespokojnie, jakby czegoś szukał.
Dzwoneczku? Gdzie jesteś? Srebrny dzwoneczku! Dzwoneczku! No gdzie jesteś?
Szeptał do ukrytej w dzbanku kuleczki, a świetlisty obłok uniósł się i zamigotał nad naczyniem.
A, tutaj jesteś. Wiesz, szukam mojego cienia. Wczoraj ktoś mi go przyciął oknem. Dzwoneczku, czy nie wiesz może, gdzie go schowano?
Ha, ognista kuleczka była tak naprawdę małą dziewczynką. Była to srebrnodzwonka, którą tak nazywano, bo poruszając się wydawała dźwięk niczym srebrny dzwonek.